Witam w kolejnym ekscytującym odcinku najlepszego polskiego podcastu o Warhammerze w Polsce, tylko że tym razem to nie jest odcinek podcastu. Więc tak jak zapowiadawałem, reszta prowadzących jest zajęta czymś ważniejszym niż podcast. Wiem, istnieją takie rzeczy. Ja sam podcastu nie zamierzam prowadzić, też nie chcę ich zmuszać, żeby odciągali się od tych ważnych maturowych spraw tylko po to, żeby nagrać podcast. Wiele się wydarzyło, nie będę ukrywał, przydałaby się, myślę, że odrobina naszego komentarza w tym wszystkim. No niestety, prawdopodobnie będziemy nagrywać w ten piątek, mam na myśli oczywiście piątek 13. O, świetnie, bo szczerze chyba wtedy już kończą wszystkie swoje te ważniejsze rzeczy. Pewnie tam skupimy się tylko na newsach, żadnego tematu głównego nie będzie. No ale żeby nie zostawiać was, drodzy widzowie, bez niczego, tak jak powiedziałem, sam podcast nie będę prowadził, to mam kontrofertę, slash prośbę, slash dodatkowe wyzwanie dla was, więc myślę, że to jest dobra okazja, żeby wspomnieć. Mamy Instagrama, jeśli chcecie co jakiś czas widzieć, co aktualnie maluję, co nie zawsze wrzucam, nie zawsze opowiadam o tym jakieś po prostu głupotki skrobię, zapraszam. Mamy stronę na Facebooku, też ona tak naprawdę służy tylko, żeby uaktualniać wszystkie rzeczy, choć może niedługo coś tam pójdzie w tym kierunku. Mamy Twittera. O tym chyba nawet nikt nie wie. Nie, że wiem, jak go używać, ale jest, jeśli jesteście tym zainteresowani. I co najważniejsze, mam Discorda. Jeśli chcecie mieć większy kontakt ze społecznością, większy kontakt z nami, to jest chyba najlepsze miejsce. I tutaj, jak zwykle oczywiście, odsyłam do podłączenia się do Voxa. Tam gdzieś na samej górze, w tej takich bardziej organizacyjnych, jest zakładka role, która z różnych powodów niedługo tu już faktycznie wypełni się czymś bardziej praktycznym niż tam tylko te tam wypisane rzeczy. Ale co najważniejsze, jest podłączony post przez bota z ładnym plakatem. Wystarczy, że zareagujecie na niego chyba dowolnie. Nie pamiętam, trzeba konkretnie łapką w górę, chyba wystarczy jakkolwiek zareagować. Wtedy automatycznie wam zostanie przydzielona rola Vox. Po pierwsze i co najważniejsze, to wam daje dostęp do wszystkich powiadomień, które używam na kanale. Bardzo rzadko zdarza mi się używać komendy everyone, zwykle właśnie ograniczam się do tego Voxa, bo uznaję, że tylko ci, co chcą, powinni dostawać powiadomienia, choć to nie znaczy, że czasami nie używam tego everyone, zwłaszcza z okazji walentynek albo Prima Aprilis, po prostu gdy gwiazdy są w porządku. Ale też to się odnosi do dzisiejszych materiałów. Rola Vox też powinna blokować kanał Kontrabanda. On tam znajduje się tuż pod powiadomieniami. Po pierwsze tam też, jeśli potrzebuję jakiejś szybkiej oceny z waszej strony, na przykład, która miniatura jest lepsza, który tytuł jest lepszy, Czy jakiś temat jest dla Was interesujący, to tam właśnie to piszę. Ale też dzisiaj wraz z publikacją tego filmu tam powinien też się zamieścić link do nie prywatnego, tylko niepublicznego filmu, a mianowicie pełnej wersji naszego segmentu z przedostatniego podcastu, gdy Iwan był, gdy omawialiśmy Krucjaty, a mianowicie Smash or Pass miało być lojalni prymarchowie, ale skończyło się na wszyscy prymarchowie. Miały być wersje męskie, skończyły się na wersjach animowanych. O nie, w wersjach animowanych to gorzej brzmi. W wersjach anime. Myślę, tak skrótowo udało mi się w tamtym podcaście uwzględnić wszystkie ciekawe dowcipy, ale to nie były wszystkie. Niektóre nie znalazły się tam w tym chyba jakimś 5-minutowym skrócie. Zaraz zobaczę, jak długiego dokładnie materiału. Z 52-minutowego materiału, tyle dokładnie liczył ten segment. Także dzisiejszy zastępstwa podcast to informacja dla Was, jak się z nami kontaktować i też możliwość właśnie obejrzenia tego Smash or Pass pełnej wersji. Dla tych, którzy zastanawiają się, czemu to nie jest po prostu normalny film, czemu go nie wrzuciłem normalnie, to nie jest tak, że tam są jakieś treści 18+ i w sumie powiedzmy jestem legalnie zobligowany do ukrywania takich rzeczy. Bardziej chodzi o to, że to nie jest taka typowa treść na tym kanale. Wiem, że coś czuję, że z czasem jakby na podcastach właśnie coraz bardziej idziemy w ten luźniejszy tryb. Ale tak jak powiedziałem, dla tych, którzy chcą tylko naszej opinii na temat newsów jest podcast, dla tych, którzy chcą jakiś tam powiedzmy element komediowy, jest ten segment. Także następny podcast za tydzień. Mam nadzieję, że pojawi się na czas. Także do usłyszenia następnym razem.